Nieszczęśliwy wypadek. Daj spokój i nadzieję. Historia pani Lucyny, pani Marii i Szlachetnej Paczki.
Pani Maria jest osobą niesłyszącą prawie że w ogóle. Pani Lucyna nie pracuje, opiekuje się swoją mamą, która nie wychodzi z domu. Spłonęła im stodoła. Wszystkie ich oszczędności, węgiel, drzewo, rzeczy do remontów po prostu spłonęły, nie dostały żadnego ubezpieczenia.
Człowiek był załamany trochę, tak dopiero teraz wychodzimy powolutku, psychicznie. Ojej, ile prezentów!
33 paczki.
33 paczki.
Nigdy bym się w życiu tego nie spodziewała. No, dziękuję bardzo, ale no, żebym choć 100 lat mogła żyć.
Obiecałam.
Chociaż.
Tego życzymy. Więcej.
Trzy kluczowe potrzeby rodziny to była żywność trwała, środki chemiczne, żeby pani Lucyna nie musiała wychodzić, zostawiać mamy na tak długi okres czasu samą, bo nie jest w stanie sama funkcjonować.
Aha, możemy,
Soki, mleko. No, to pani Mario.
będziemy pić cały rok.
Pani Mario!
Cały rok.
O!
A to ciężkie było nieść, ciężkie nieść.
Zobacz, ile masz herbat!
No, no.
Herbatki!
No, no, dobre, wszystko dobre, ładne. Dobre wszystko, ale to było ciężkie.
Miód!
Nie, to tak pomogę. O, tak.
Aha, aha, garki. No też.
Tu garnek. Tak.
No wszystkie.
Takie będą. Dobre?
Wszystkie dobre, ale ładne, ładne, dobre garki.
Oraz lodówka, której tu po prostu nie było. Wszyscy do tej pory trzymali rzeczy, które powinny trzymać się w lodówce, po prostu w przeciągu, bo jak to pani Lucyna z panią Marią twierdzą, tam jest zimniej.
Ja wam podziękować za to wszystko. No.
Uśmiechem.
1,5%. Daj spokój tysiącom potrzebujących rodzin. Przekaż 1,5% podatku Szlachetnej Paczce i pomóż zmniejszać biedę w Polsce.